Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj sobie obejrzymy katalog pierwszej z Avonu dwa tysiące dwudziestego roku. Jak ktoś jest zainteresowany i ciekawy, co tam w nim się kryje, to zapraszam. W katalogu były tutaj dwie takie karteczki, które pokazują jakieś tam promocje. Takie perfumy. Nie znam, jak oni pachną, nie, nie korzystałam. Tutaj też są różne kolczyki, sukienki i tak dalej. Można sobie obejrzeć. No i sobie szybko obejrzymy ten katalog, co w nim jest. W poprzednim katalogu nic nie zamawiałam, więc mm, nic nie było, dlatego nie było żadnego odcinka. A teraz też nie, jak nie zamawiałam, to nie dostałam katalogu. No ale teraz dostałam katalog, mimo tego, że nie, nie zamawiałam, więc z wami się z nim podzielę i zobaczymy, co tutaj jest. Pamiętacie, kiedyś zamówiłam sobie taki, taką maseczkę z e, AliExpress, no i w ogóle się nie sprawdziła. To złoto się zbiło w jedną w część, a resztę było jakieś takie dziwne, więc wywaliłam to i nie polecam z, z AliExpress takie rzeczy kupować. Moim zdaniem, znaczy ja nie, na pewno nie będę, a reszta sobie możecie robić i kupować co chcecie, jak chcecie, tylko yy, tak jak mówię, ja nie będę tego kupować na AliExpress. Yy, tutaj są różne fajne złote cienie do oczów. Nigdy nie próbowałam. Tutaj jest taki pędzelek, tutaj z drugiej strony jest taki ołówek, więc takie coś, jakaś nowość. Tutaj są różne fajne błyszczyki, też bardzo fajne i tutaj też jest taka jakaś no, rozświetlacz powiek, tak. Tutaj są różne kolory ołówek do oczu i takie z brokatami bardzo dużo jest. To chyba bardziej tak na karnawał. No i oczywiście są lakiery, moje ulubione. Tutaj mam właśnie te lakiery, srebrne akurat mam. To jest akurat z niebieskim i nie wiem, czy sobie nie zamówię. Tutaj sobie zaznaczyłam, bo to są takie lakiery, że oni się trzymają długo. Bardzo fajnie to wygląda i czasem tak na szybko bardzo fajnie. Z tych kosmetyków nie korzystałam. Nie wiem, jak się, jak się, czy to dobrze, czy nie. Tutaj z awokado są różne jakieś chyba nowości. Przyjemnie nawet pachnie. Także ciekawie. Tutaj są zapachy i bardziej taki świąteczny zapach. Nowe kąpiele też chyba jest świąteczny zapach. I tutaj zastanawiam się nad tym, nad tą mgiełką do pościeli, żeby usnąć, bo ostatnio mam kiepski sen. <laughs> Ale tak z ciekawości może akurat sobie zaznaczyłam sobie tutaj, może sobie kupię, spróbować. Czemu nie? Tu pod prysznic różne takie. Tutaj już się zaczyna taka promocja perfumy różnych rzeczy, jakby sześćdziesiąt procent, tylko trzeba dobrze czytać, żeby na przykład jak wydamy trzydzieści dziewięć złotych w katalogu, to wtedy możemy zakupić za tę cenę, co tutaj są te produkty. Także to ciekawe, może ten krem na przykład dla mojej mamy na przykład, ale no nie wiem.
W każdym razie ten, te perfumy miałam, polecam. Bardzo lubią dzieciaki takie słodkie zapachy, a tak jak pracowałam z dziećmi, więc do mnie się lgnęły <laughs> dosłownie, bo słodko pachniałam. Także takie różne fajne perfumy. Będę tak przewracać kartki, jak sobie chcecie, to się możecie przecież zatrzymać i sobie zobaczyć. Tutaj Ewa Menges, Menges reklamuje też perfumy różne, także no bardzo fajnie, lubię ją. Ale tych perfum nigdy nie miałam. Ale ładnie pachnie, tak, ładnie. Różne, różne są perfumy, bardzo fajnie. Właśnie niedługo się u mojej mamy urodziny, a, ale nie kupię jej perfum, bo dostała pod choinkę, więc trzeba coś innego fajnego wymyślić. No takie są. Tutaj już się zaczyna dział męski i jest tutaj, widzicie, zaznaczone dla niego perfumeria, makijaż, niebieskie twarz, czerwony sprzedaż fashion na, na ciało i włosy niebieskie. Takie kategorie porobili. To coś nowego. No i dla niego też jest bardzo dużo różnych fajnych kosmetyków. Mam nadzieję, że to światło tak nie odbija i, i widać trochę, bo mam wrażenie, że jednak mocno odbija tutaj. Tutaj dla włosów. Teraz mamy szminki różne, kremy podkłady, tusze rzęsy, też podkłady. Tutaj są różne, różne szminki. Tutaj też są różne kolorki. To są różne cienie. Jest jakiś nowy tusz do rzęs. Może też być ciekawy. Właśnie zastanawiam się nad tuszem do rzęs, ale już sobie coś tam wypatrzyłam. To do brwi zestawy różne. Też są lakiery i, i, i różne rzeczy, cążki. Różne y, pędzelki. Tutaj chyba do, do utrwalenia makijażu i polecam. Bardzo fajny, utrzymuje makijaż. Korzystam z tego, jest wydajny. Mam dużo już tego czasu. Znaczy ja za mało się maluję, żeby to korzystać tak często, ale, ale zawsze coś tam jest. Tu się zaczyna już do twarzy, kosmetyki. Także o takie coś jest fajnego. Nie polecam tego, bo mi się nie sprawdza. Chociaż to jest na czterdzieści pięć, mi to jeszcze daleko do czterdziestu pięciu lat, ale coś w tym stylu kupiłam i po prostu na smak jest tak nieprzyjemne, <laughs> że nie, nie fajne. Jak już posmaruję twarz tym kremem, to nie mogę, żeby dziecko do mnie się przytuliło, bo, bo mama się brzydko, smak taki do twarzy. Ale zamówię może sobie tutaj do ściągania paznokci, dlatego sobie tutaj zaznaczyłam.
No tutaj są już takie promocje większe. Tu są ubranka, różne torebki. Tutaj jest kalendarz adwentowy. Nie wiem, jak ktoś miał ten kalendarz, to dajcie znać, czy, czy fajny był, czy nie fajny. Taka biżuteria różna. Tutaj są różne biżuterie. W ostatnim właśnie, przedostatnim katalogu kupiłam wisiorek i kolczyki w kształcie sówki dla swojej siostrzenicy. Także bardzo fajne. O, już w tle słychać Adasia. Także o, takie ubranka, biżuteria, bielizna, zegarki, torebki. Tutaj też jest sóweczka fajna. To już y, zaczynają się ciało i włosy. Do włosów korzystam z tej maseczki i jestem w sumie zadowolona, ale teraz sobie chcę kupić jakąś inną maseczkę do włosów, żeby coś zmienić trochę. Te kosmetyki spa też polecam. Jeszcze dotychczas mam maski takie do, do rąk, także bardzo fajne. Są balsamy różne, dezodoranty, tu do, do pielęgnacji, depilacji ciała, tu do stóp. To jest dziecięca wersja, ale ja kupuję z Ziaji dla Adasia, jednak uważam, że tam jest lepsze i w Biedronce są fajniejsze. Znaczy mi się sprawdzają, Adasiowi lubię, ale z, ostatnio kupiłam w Ziai takie bardzo y, ciastkowy, ciastkowy płyn i pierwsze co Adam powiedział, fuj. <laughs> Ale on na zapachy mówi fuj, jeszcze tak nie potrafi rozróżnić, że to jest ładny zapach czy nieładny, chociaż to jak jest nieładny zapach, to wyraźnie powie fuj. <laughs> No tutaj są, widzę, różne kremy. I tutaj jeszcze jest taki wyprzedaż. No i zaraz będzie katalog do góry nogami trzeba odwrócić. I tutaj jest właśnie ta seria Spa, też bardzo fajne, bardzo polecam, polecam, bardzo fajny, fajny zapach. I, i prawdopodobnie sobie zamówię ten tusz, bo jest fajny. Już miałam go i polecam. Ale jeszcze się zastanowię, bo też ciekawy jest, bo to jest wodoodporny też. No i tutaj takie promocje. Tylko też trzeba wszystko czytać dokładnie, czy można kumić i tak dalej. Tu są różne. O, Adaś idzie głodnej, także na tym kończę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam. Cześć.